Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed Wami 10 odcinków, krótkich filmików, które mają na celu wprowadzenie do świata poezji, do świata wierszy. Oczywiście nie jest to poradnik w stylu akademickim, są to raczej filmiki, seria skierowana do tych, którzy chcieliby jakoś zacząć swoją przygodę z mówieniem wierszy, nie tylko lubią słuchać wierszy, ale także lubią mówić wiersze, chcieliby to zacząć robić, więc ten proces, który przedstawię Wam w kolejnych filmach, chciałbym, żebyście razem ze mną przeszli. Zajmiemy się zarówno kwestią dykcji, jak i kwestią emisji głosu. Dowiemy się co nieco, czym jest fraza i co to jest kadencja i antykadencja. Jak się uczyć tekstu na pamięć, na co zwrócić uwagę, a także przyjrzymy się bliżej dwóm rodzajom tekstów, tekstowi klasycznemu, wierszowi, który posiada swój rytm, swój rym, ma średniówkę, znajdują się w nim przerzutnie, a także zajmiemy się fragmentem tekstu wiersza wolnego, bardziej współczesnego, kiedy te wszystkie reguły rytmu, rymu już nie do końca obowiązują, ale również jest kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do zapoznania się z tą krótką serią instruktażową. Miłego oglądania.